Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Wszystko w jednym kolorze. Dzisiaj zrobimy cegłowo-czerwony ślimak do akwarium. Ale najpierw trzeba pomieszać brązową i czerwoną farbę akrylową po to, żeby pomalować muszelkę na ślimak. Po prostu trzeba pomieszać te dwa kolory, żeby zrobić cegłowy i cegłowy czerwony. Ale i tak trzeba też mieszać odrobinkę żółtego, żeby to wyglądało tak jak chcę, bo właśnie to ma być cegłowy czerwony. Po prostu mieszamy kolory. I chyba bym dodała odrobinkę niebieskiego. Malutką odrobinkę. Po to, żeby pomieszać odpowiednio na ten kolor, co chcę. Chyba ten czerwony jest za mało cegłowy, czyli kropeczkę, jeszcze kropeczkę więcej czerwonego. I mieszamy to wszystko, aż będzie taki cegłowo-czerwony zrobiony, bo cegłowy jest coś trudniejszy do wmieszania, do pomieszania, jako farba akrylowa, ale jest to możliwe.
I gdy farba pomieszana, to czas malować muszelkę na ten kolor. Na początku całą muszelkę pokryć tym pierwszym kolorem, zanim będę robiła warstwy w innych wersjach tego samego koloru. Po prostu dodajemy to do ślimaka. Więcej i więcej. I gotowe. Wszystkie kolory w tym muszą być cegłowe, czyli dlatego trzeba dobrze wymieszać swoje farby akrylowe, co mogą robić cegłowy. Ale i tak to niech to wyschnie, zanim będziemy dodawać więcej rzeczy do tego ślimaka cegłowego. Wyschło, a na ślimaka to ja użyłam cegłowego czerwonego koralika po to, żeby to było całkowicie cegłowo-czerwony ślimak do akwarium. Czyli już teraz doklejamy ciało ślimaka do muszelki, co pomalowałam na cegłowo-czerwono, bo to musi się ułożyć w odpowiedni kształt. I Zaraz dodamy więcej cegłowo-czerwonego, po to, żeby dokończyć tą muszelkę dla ślimaka. Po prostu użyję papieru, żeby zakryć niedokończoną muszelkę. I dodane. Dodałam kawałek papieru. Będzie trzeba to pomalować na ten cegłowo-czerwony. Ale i tak próbuję wszystko, żeby to był ślimak. I jeszcze maluję na cegłowo-czerwono tą część, tą część muszelki, po to, żeby wszystko pasowało do ślimaka. I niech to wyschnie, zanim będzie kolejna część. A potem dodałam czerwonych diamencików, po to, żeby upiększyć, bo troszkę dziwnie wyglądało, gdy dodałam papier i pomalowanie. Ale i tak to musi wyschnąć. I jeszcze koraliki, bo mi się muszelka tak średnio podobała. Ale i tak to jest przemalowanie na cegłowo-czerwono. I musiałam też dodać cegłowo-czerwone antenki do tego ślimaka w akwarium, po to, żeby dokończyć naszego ślimaka do akwarium. I gdy dodane, to z tyłu też podekoruję tego ślimaka.
I jeszcze inne cegłowe koraliki też dodam do muszli ślimaka, zanim zostawię go na wysychanie. I już zostawię na wysychanie. Wyschło. I tnę malutkie kawałeczki z tej cegło-czerwonej włóczki po to, żeby poprawić wygląd tej muszelki. Po prostu bardzo malutkie kawałki tej włóczki użyję do muszelki. Z nadzieją, że tak to będzie lepiej wyglądało. Po prostu dodaję to wszystko po to, żeby poprawić muszelkę. I tam, gdzie nie ma koralików, to dodać kleju po to, żeby to wszystko się skleiło. Właśnie tutaj się to skleiło. I teraz czas na włóczkę. Właśnie w tych miejscach. Po prostu to wkleimy właśnie tam, gdzie trzeba. I chyba te antenki lepiej wkleję do tego miejsca i dodam z powrotem koraliki do muszelki ślimaka, zanim to wszystko wyschnie. Właśnie po to. I Dodajemy te koraliki właśnie po to, żeby upiększyć tą, tą po prostu muszelkę, po to, żeby mieć wydekorowaną. Po prostu wklejam. I gotowe. Niech to wyschnie, zanim będzie można skończyć to. Musiałam stąd usunąć koraliki, bo tu nie pasowało. I ślimak do akwarium gotowy, cegłowy ślimak. I z krewetką niech będzie. I wszyscy, co myślicie o cegłowym ślimaku? Proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!